Tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. Ewangelia Jana, 6 rozdział, 37 werset. Zaproszenie od Chrystusa jest tematem tego wersetu. Twoje prawo do przyjścia do Jezusa jest jasne i pełne. Jest niezależne od czegokolwiek, co znajduje się w tobie. Zakłada twoją potrzebę, nic więcej. Zaproszenie jest szerokie i wolne, bez żadnych ograniczeń, nie nakłada żadnych wymagań wstępnych, nie stawia warunków, jakby obawiało się, że zbyt wielu skorzysta z tej oferty, ani jakby chciało trzymać z dala niewłaściwych lub niegodnych, bo Bóg chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i do poznania prawdy doszli. Nie robi żadnych wyjątków to zaproszenie dotyczących przeszłego życia ani obecnego twojego charakteru. Wita nawet najbardziej niegodnych, nie odmawia nikomu, nie zostawia miejsca na podejrzenia z żadnej strony. Przyjdź natychmiast i odważnie, to Jego przesłanie do wszystkich. Kto przychodzi do Pana Jezusa, tego nie wyrzuci precz. Jego wolna miłość wzywa cię i zachęca. Nie stawia formalności ani nie wymaga warunków. Mówi, kogo przyjmuję, tego nie wyrzucę precz. Przyjdźcie do Pana Jezusa Chrystusa wszyscy, którzy jesteście obciążeni, a Pan Jezus da wam odpoczynek. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.